Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj dla Was przygotowałem film z moje zakupy w kwietniu z chemii gospodarczej. Te zakupy zrobiłem w jednej firmie, jest to firma Souvre i w sumie jest to firma, którą no już pokazywałem w marcu. Od, no, zrobiłem zamówienie, pokazywałem Wam otwarcie paczki, jak wygląda spakowana paczka, jak w środku wyglądają produkty. No i to już jest moje drugie zamówienie. I w sumie to są produkty, których nie miałem jeszcze w poprzednim zamówieniu, oprócz jednego produktu. To jest ten odkamieniacz, który kupiłem już ponownie, ponieważ no, zużyłem go najszybciej. Udało mi się tam poczyścić różne rzeczy w kuchni właśnie, które były tam pokryte kamieniem. Tam oczywiście i baterie też, także bardzo ładnie wszystko ładnie odeszło i od no, ten kamień odszedł, został rozpuszczony, więc uważam, że jest bardzo dobry produkt i dlatego też znalazł się ten produkt u mnie w zamówieniu. Nie zamawiałem takiej chemii, wiecie, typowej takiej do prania, bo jeszcze troszkę tych produktów mam i też zamierzam też Wam coś innego pokazać nowego. Też taką inną firmę, która też jest katalogowa, też można zamawiać przez internet w sklepie internetowym. Także no, zobaczymy potem, co w której firmie będzie można kupić i też zapytam Was o opinię, ale to pewnie będzie dopiero w następnym nagraniu. Dobrze, przechodzimy do tego, co jest tutaj w Souvre. Taki preparat do ekranów, do czyszczenia. Miałem taki środek podobny w formie pianki, który mi się już właściwie skończył, także też taki produkt do ekranu, do telewizora, do, do czyszczenia komputera czy klawiatury na przykład, to mi się przyda. Jedynie co, no to nie zamówiłem pompki, więc szkoda, no po prostu będę widocznie na jakiejś tam szmatce też umieszczał ten produkt i w ten sposób czyścił. Żel do udrażniania rur, no to typowe produkty te, tego typu jak kret, tego typu produkty stosowałem do tej pory, albo jakieś tam zamienniki takie z hipermarketów. Zobaczymy, jak się ten żel sprawdzi. I przy okazji sprawdzę też, jak on, czy on pachnie, czy śmierdzi. Nie, no zapach jest taki normalny, typowy jak płyn taki chemiczny. Nie jest straszny, nie jest jakiś taki mocno odpychający, absolutnie nie. Ale jeszcze słuchajcie, zobaczę ten preparat do czyszczenia monitorów. Nie, no delikatny, prawie że coś tam czuję, ale taki naprawdę delikatny zapach. Ym, Taki jakby taki preparat normalny do czyszczenia. Troszkę gdzieś tam na końcu może być jakiś alkohol lekki. Tu dalej mam żel do kamienia i rdzy. Duże opakowanie, sześćset, ile to jest? siedemset pięćdziesiąt mililitrów i jest nawet miarka tutaj z boku. I też można zobaczyć, ile tego płynu jeszcze jest w butelce. Żel do kamienia i rdzy, niesamowicie skuteczny, powoduje odzyskanie blasku. Także mm, też mi się przyda na pewno taki produkt. No, używam głównie do y, czyszczenia baterii w kuchni i łazience. Tego typu produkty. Dalej. Preparat do prasowania. No to wiadomo, że do żelazka. Jest to preparat taki, który wlewa się do żelazka zamiast wody. No i one, takie preparaty, pozwalają na to, żeby troszkę no, to pranie było bardziej takie miękkie i po prostu lepiej się prasowało. To już czymś pachnie. Lekki, delikatny, taki jakby kwiatowy zapach, delikatny bardzo. Ym, zapobiega gnieceniu się, wydłuża żywotność materiału. No to głównie o to chodzi w tego typu produktach. Dalej mam balsam do naczyń, czyli taki, można powiedzieć, płyn do mycia naczyń, ale pewnie łagodny dla dłoni, nie pozostawia smug, bezwzględny dla tłuszczu. No i tutaj taka myta filiżanka. Generalnie mnie takie płyny do mycia naczyń długo schodzą, dlatego że ja takich głównie używam zmywarki do zmywania. Jedynie tak pod kranem bieżącą, pod bieżącą wodą, no to zmywam po prostu takie jakieś talerze z większych zabrudzeń, na przykład taki garnek po takiej domowej kawie śniadaniowej. Wiadomo, trzeba przepłukać, żeby tam tego mułu po kawie nie, nie dawać do zmywarki na przykład. No i siedemset pięćdziesiąt mililitrów takie opakowanie. I tu wszystko są takie nakrętki, jakby można było powiedzieć, no jest jakaś instrukcja, że to należy wyrzucić do, chyba do kosza, nie wiem, jest jakaś taka grafika, nie wiem, co to oznacza. I ten zapach jest taki nieoczywisty, no nie śmierdzi, absolutnie nie śmierdzi. Pachnie czymś takim kremowym, jakiś taki jakby zapach taki związany bardziej z, z czymś kremowym. No, zobaczymy, jak się ten produkt będzie sprawował.
Dalej, tu mam odplamiacz. No i u mnie te odplamiacze rzeczywiście schodzą, ponieważ ja zauważyłem, że jak się używa takich odplamiaczy, nawet w niewielkiej ilości do, do prania, to rzeczywiście łatwiej, szybciej te wszystkie zanieczyszczenia, różne takie plamy schodzą. Najbardziej to ja lubię takie te odplamiacze enzymatyczne, bo one głównie najlepiej działają. Ja robię w ten sposób, że jak widzę, że jest jakieś ubranie z plamką, to spryskuję taki właśnie to, ten fragment odzieży z tym sprayem, właśnie z tym no, takim odplamiaczem. I jak właduję do pralki, to opóźniam start o pół godziny. Także pół godziny tam sobie ten środek pracuje, te enzymy w środku sobie tam zaczynają jakby tam się rozwijać troszeczkę i potem wiadomo, jak już ten produkt się rozwinie na tej odzieży, no to wtedy wiadomo jest pranie właściwe. Natomiast to jest typowo odplamiacz do ubrań, tapicerki i dywanów, więc nie tylko do pralki można dodać, ale też również do odplamiania dywanów. I to jestem ciekawy, jak on się sprawdzi, bo tak specjalnie innego preparatu do dywanów nie mam, więc spróbuję tam zaczyścić go teraz, jak będę robił takie sprzątanie przed świętami, to spróbuję dywan w takim gdzieś w miejscach, szczególnie w rogach, jak tam jest trochę zadeptany yy, i odkurzacz wiadomo odkurza, ale, ale po prostu yy, no, gdzieś czasami mogą być takie troszeczkę bardziej te yy, plamy, jakieś takie może nie plamy, tylko po prostu bardziej zmiany kolorów, takie ciemniejsze fragmenty. Zobaczymy. No tak wygląda i jest to siedemset pięćdziesiąt mililitrów, też butelka taka z taką miarką i tu z boku widać, ile mniej więcej tego produktu może być. A czy właśnie zapach? Nie. Normalny, jakby taki bezwonny, z delikatnym, takim lekkim, chemicznym zapachem. Neutralny, powiedziałbym. To dobrze jest, że te środki tak nie śmierdzą mocno jakimś takim lizolem, czy jakimś takim, wiecie, takim typowo chemicznym produktem. Nie. I na końcu mam płyn do silnych zabrudzeń i tu jestem ciekawy. Usudza, usuwa sadzę, smary i oleje. Czyli to są takie naprawdę mocno, mocno zabrudzone powierzchnie. Myje, pielęgnuje, nabłyszcza. Mocno skoncentrowany i to jest multipurpose care, tak po angielsku jest jeszcze napisane.
No i płyn do powierzchni silnie zabrudzonych. Preparat doskonale czyści tłuste i uporczywe zabrudzenia z powierzchni opornych na działanie alkaliów. Usuwa zanieczyszczenia ropopochodne, smary, oleje, jak również osady i mydła oraz osady mineralne. Skutecznie usuwa sadze, smary, oleje, zanieczyszczenia ropopochodne z posadzek przemysłowych, hal laboratoryjnych, warsztatów, magazynów, płyt chodnikowych oraz w gospodarstwie domowym. Doskonały do mycia naczyń, yy, maszyn, silników, nie naczyń, maszyn, silników. Czyli tak pewnie do piekarnika, do jakiegoś tam grilla to pewnie można go użyć. Yy, no ja się zastanawiam, do czego ja tam mogę użyć. No chyba faktycznie jak są jakieś takie rzeczy oczywiście mocne, yy, trudne do usunięcia yy, yy, zanieczyszczenia. No i tu otworzę, ale widać, że jest jakieś też zabezpieczenie. No, ten chyba jest najbardziej intensywny z wszystkich chemicznych. Jest taki środek przezroczysty, płyn. No zobaczę. No w każdym razie yy, yy, nie jest jakiś taki strasznie mocny, taki odpychający też, chociaż ten produkt ma najsilniejszy, taki intensywny yy, zapach z tych wszystkich produktów do oczyszczania. Dobrze. I jeszcze, no szkoda, że Wam nie pokazałem tego pudła, ale niestety spieszyłem się i tak otworzyłem to pudło. Okazuje się, że nawet do góry nogami, niestety. No ale tak jak i w poprzedniej paczce Souvre, co Wam pokazywałem, dostałem taki właśnie liścik i tu była informacja tutaj z tyłu, kto tę paczkę przygotowywał. No i tym razem pani Marta mi ją spakowała. Wcześniej w marcu pani Karolina przygotowała dla mnie paczkę. No i tu oczywiście jest też i faktura. To możecie zobaczyć, jak to wygląda. Środki nie kosztują jakoś tam bardzo dużo, bo razem z wysyłką, ze wszystkim, która kosztuje też jedenaście dziewięćdziesiąt, zapłaciłem sto pięćdziesiąt dziewięć złotych za te wszystkie preparaty, więc to są też i takie ceny, powiedziałbym, takie normalne jak w sklepach można mieć i kupić sobie normalne produkty. No troszkę może mogą być troszkę idealne, tańsze w sklepach, takie podstawowe marki, no ale według mnie no to tutaj mogą być te środki takie, które się sprawdzą w, w, w działaniu, no bo mówię, produkty, które kupiłem sobie w poprzednim zamówieniu, sprawdziły się, ogólnie jestem zadowolony. I w kolejnym filmie Będzie, mam nadzieję, że ten film chyba dodam jutro, bo zaraz zaczynam też nagrywać ten drugi film. Dostałem już paczkę z tej nowej firmy i będę Wam pokazywać, jak wygląda zupełnie ta paczka od początku. No to ja dziękuję Wam za uwagę. Gdybyście coś sobie chcieli kupić ze zniżką właśnie w Souvre, to pod filmem w opisie będzie link do rejestracji, do założenia sobie konta w Souvre i będziecie mogli sobie kupować te produkty dużo taniej. I ten link pozwala Wam na założenie takiego konta, które daje trzydzieści procent zniżki. No to do miłego na razie. Przypominam, że też jest w opisie mój mail. Jeżeli ma jakieś py-, macie jakieś pytania, kwestie takie dyskusyjne, zapraszam do, również do, do napisania do mnie maila lub zadania pytania pod filmem w komentarzu. Chętnie odpowiem.